Elżbieta Aniszewska. Ile tej nocy siebie dam. Czyta Bogdan Dmowski. Moje ciało spragnione błądzi wśród Twoich dłoni, samotnych, stęsknionych. Pragnie pozbyć się mroku nocy, choć przez chwilę. To czas szukania drogi ku namiętności, drogi do Ciebie. Niech już będzie magia między nami. Te słowa, gdy mężczyzna mówi kobiecie, gdybym umiał malować ustami, tak jak wytrawny malarz pędzlem, czesałbym twoje włosy swoimi palcami, a twą twarz rozjaśnił uśmiechem.